Czy uda znaleźć mi się coś ciekawego w pobliżu takiej miejscówki? Zobaczymy. Myślę, że muszkiet numer dwa. No normalnie strzelali się tutaj.
Siemanko, witam was wszystkich na kanale. Wybieramy się na poszukiwania. Jak zwykle wcześnie rano. Czyli ze mną wykrywacz. I lecimy. Wybieram się już po raz trzeci. W sumie nagrywam wam ten wstęp po raz trzeci. Dwa ra- ostatnie razy. No nic po prostu nie wyszło, czyli nie było filmu. Także mam nadzieję, że do trzech razy sztuka. I tym razem coś uda fajnego się znaleźć. Także ja ruszam na miejsce. Na miejscu wam pokażę, gdzie jestem, w jakiej okolicy. I zapraszam was do oglądania. Także miłego seansu wam życzę.
Sprzęty gotowe, a ja znajduję się w miejscowości Great Wheatley. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam jest hall. Czyli powinno się zapowiadać ciekawie w teorii, a jak będzie w praktyce, zobaczymy. Widzimy się przy pierwszym sygnale. Zobaczę, co wykopię. Pierwszy jakiś śmieć czy cokolwiek. Zobaczymy to razem, także życzę mi powodzenia, ja już lecę. Pierwszy sygnał. Normalnie chyba bym już tego nie pokazał wam, ale to denar myśliwego. A jak mówiłem, że pokażę pierwszy sygnał.
Czy już to widzicie? To co ja? Jest kuleczka muszkietowa. Spora. Ciężka, choć tutaj.
O, swoje waży. Także pierwszym godnym fantem jest kuleczka. Wielka naprawdę, uwierzcie. Do torby i lecimy dalej. Pierwszy na dziś, a więc warty odnotowania. Guziczek. Jeszcze sobie tutaj siedzi. Wiecie, guziczek, nic specjalnego. Ale wpadł, to wpadł. I udało się kopnąć pierwszą kręgłość. Ale na tą chwilę nie wiem, co to jest. Przeczyszczę później, zobaczymy. Być może to jest dziesięć pi, chociaż nie wiem, zobaczymy. Jest pierwsza monetka w każdym bądź razie. Łuseczka. Także dzisiaj militarka. A tu kolejna znajdka. Guziczek płaski. Także zaczynamy już trochę lepiej.
Myślę, że muszkiet numer dwa. No normalnie strzelali się tutaj.
No pewnie. Też wielka kuleczka. Strzelali się, ale nic na razie jeszcze lepszego nie chcieli zgubić. Nic, szukamy dalej. Muszkiecik numer dwa wlatuje. No teraz to już się robi nudne. Trzecia sztuka. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Ale już przegięcie. Trzy sztuki były. Ołowiany korek czy coś takiego. Na razie te pola, znaczy się pola, to są łąki w zasadzie. Nie rozpieszczają mnie. Sam ołów dzisiaj.
W końcu udało się wychodzić monetę. Nawet monety, jakiś spin tutaj. Niestety współczesne. siedemdziesiąt pików. No pewnie siedemdziesiąt pensów mam. Komuś się tu sypnęło. Także dwa moniaczki naraz w jednym dołku. Świetnie. Szkoda, że nie jakieś dwa sreberka czy coś, ale no jest co jest. Trzeba się cieszyć z tego, co wpada na dziś. Kolejna kuleczka. Sztuka numer, nie wiem, cztery. Piąta sztuka. Także idę na rekord. Biję do dziesięciu. To będzie co pokazać, także świetnie. Dół niesamowity. Tylko pół guziczek. Masakra. Taki dół, no ale są jakieś ładne sygnały w końcu. Także nie ma co narzekać i poszukiwać. Jest parę ładnych godzin zostało. Chyba nic starego. Dać na nim żółtą patynę. Czyżby to były dwa pi? Czy coś takiego? Co my tu mamy? O, Elżbieta. dziesięć pensów. Czyli kolejne. Dzisiaj na dziesiątki normalnie jadę. No i chyba czegoś takiego na dziś szukałem. A ja mam chyba jakieś stare biżu. Coś w tym stylu. Jak myślicie, co to mogło być? A, to był kompas. A, patrzcie, stary kompas. Wow. Świetnie. Warto było się tu pokręcić koło domu. <laughs> Fajny strzał. No to już chyba ostatnia na dziś. Powoli się poddaję. Same muszkiety i denary myśliwego. Ile można, ile można, a to miejsce było takie, wiecie, piękne na obrazku. No ale w rzeczywistości jest jak jest. Nie tym razem, to innym razem. Trzeba się po prostu zbierać. I koniec na dziś. Za moją głową ta piękna hala, a teraz czas na małe podsumowanie. Dużo nie wpadło. Zobaczcie, ile mam denarów myśliwego, to masakra dzisiaj. To jest chyba iz, nie wiem ile jest, dwanaście, tak? dwanaście. Tam ich jeszcze jest z dobre dziesięć. Masakra. Łuska jakaś tak pokazowo. Nic w sumie nie wpadło ciekawego. Dwie monetki współczesne. Tu jakiś pierdzielnik. Taki warty uwagi guziczek. Siedem kulek ołowianych. Jakieś inne ołowiksy. No co? To w sumie na tyle, nie? Jak się podobało, to zostawcie jakąś łapkę w górę. Ja wrzucę jeszcze kilka takich sygnałów z innego wypadu. Kilka dołków, co tam jeszcze wpadło. Także może uda się skleić tego film, mam nadzieję. Jak się uda skleić, no to oglądajcie to. Także widzimy się przy następnym kopaniu. Do zobaczenia, cześć.